Dzień dobry, witajcie. Ostatnio zrobiłam wstęp do tematu kierowców z niepełnosprawnością. Omówiłam co nieco sytuację prawną, a także zwróciłam uwagę, na co kłaść nacisk podczas badania psychologicznego, no i gdzie szukać wsparcia, w jakich instytucjach. Także jeśli nie widzieliście pierwszej części, to zapraszam Was. Link jest oczywiście u góry. Natomiast dziś chciałabym skupić się nieco bardziej na badaniach z tego zakresu, badaniach porównawczych, także zapraszam. Z pozoru sytuacja nie jest taka zła. Osoba z niepełnosprawnością może uzyskać pozytywne orzeczenie lekarskie czy psychologiczne i zacząć swoją przygodę z prowadzeniem auta. Sęk tylko w tym, że tak jak przy autach osobowych można znaleźć szkołę, która będzie miała auto z odpowiednim dostosowaniem i będzie w stanie takie auto później jakby podstawić na egzamin, no to tak w przypadku właśnie tych wyższych kategorii prawa jazdy, wyższych niż kategoria B, no jest jakby duży problem. Z relacji klientów wiem właśnie, że problem jest dosyć duży, choć kierowców zawodowych z niepełnosprawnością jest przecież coraz więcej, szczególnie w Stanach Zjednoczonych. Zresztą u nas też nie, nie brakuje takich trackerów, fighterów, dla przykładu Cezary Kopiczko, który przecież urodził się bez prawego przedramienia i lewej dłoni, a zawodowo jeździ ciężarówką. Zresztą był jedną z twarzy drugiej edycji programu Polscy Truckersi, który był realizowany właśnie przez Discovery Channel. Także dla chcącego generalnie nic trudnego, no ale zainteresowane osoby, które chciałyby zgłębić ten temat od podszewki, to zapraszam chociażby do odwiedzenia takiej strony Stowarzyszenia Pomocy Niepełnosprawnym Kierowcom, SPiNKa, które powstało w dwa tysiące szóstym roku i od początku swojej działalności jakby chciało stworzyć w Polsce taki profesjonalny rynek usług motoryzacyjnych właśnie dla środowiska niepełnosprawnych kierowców i pasażerów. Na ich stronie znajdziemy na przykład program Bezpieczne Auto. Ten program jest skierowany przede wszystkim do kierowców z niepełnosprawnościami narządów ruchu, którzy do kierowania swoim własnym pojazdem samochodowym zmuszeni są instalować w pojeździe dodatkowe indywidualne oprzyrządowanie. Jest tam też program dla kandydatów. Program się nazywa Kierowca bez barier i jest kierowany do osób niepełnosprawnych właśnie z dysfunkcją narządów ruchu, które chcą uzyskać prawo jazdy kategorii B.
Znajdziecie tam też wyszukiwarkę ośrodków szkolenia kierowców i znalazłam tam też informację o tym, że w Polsce instaluje się już tak zwane panele sterujące na kierownicy, które wspomagają niepełnosprawnego kierowcę przy zdobywaniu prawa jazdy kategorii C, bo tak wyposażona ciężarówka jest na pewno w ośrodku szkolenia kierowców w Siedlcach. Zresztą e, chyba takim najbardziej, e, najbardziej aktualna wyszukiwarka jest na stronie PiMOT-u. E, Zobaczcie sobie, tutaj wchodzimy sobie w bazę informacji o pojazdach e, dostosowanych do potrzeb osób z niepełnosprawnością, które są udostępniane właśnie przez ośrodki szkolenia kierowców. No, tutaj jest jakby napisane do przeprowadzenia tej części praktycznej państwowego egzaminu na prawo jazdy kategorii B, ale jak zobaczycie, nie tylko kategoria B się tutaj znajduje. Klikamy sobie na wybrane województwo i widzimy listę szkół, jaki jest pojazd dostosowany, dla jakiej kategorii prawa jazdy, w jaki sposób też on jest dostosowany i wszelkie dane adresowe, żeby się z taką szkołą móc skontaktować. Także jak sami widzicie, zaczynają się w Polsce pojawiać miejsca, gdzie osoby z niepełnosprawnością są w stanie zrobić upragnione prawo jazdy upragnionej kategorii. I warto też wspomnieć, że osoby niepełnosprawne, które chcą zdobyć prawo jazdy, mogą ubiegać się o stosowne jakieś tam dofinansowania na kurs prawa jazdy, czy też na zakup jakiegoś oprzyrządowania do samochodu, żeby go dostosować. Takie dofinansowanie można uzyskać chociażby w ramach programu w PFRON-ie. No, z jednej strony może kierowcom, którzy uzyskali daną kategorię prawo jazdy przed tym, jak stali się osobami z niepełnosprawnością, jest troszeczkę łatwiej, bo nie muszą jakby szukać specjalistycznego miejsca na sam kurs. Z drugiej strony w końcu zaczyna się coś w Polsce w tym temacie zmieniać. Wspomnę jeszcze tylko o tych kodach, które wpisuje lekarz, a które wskazują na pewnego rodzaju ograniczenia czy też dostosowania. Ograniczenia wynikające z niepełnosprawności nie muszą jakby oznaczać braku możliwości prowadzenia pojazdu, jednak w przypadku występowania dysfunkcji, właśnie tych fizycznych, lekarz w swoim zaświadczeniu lekarskim powinien po prostu skorzystać z tych tak zwanych kodów ograniczenia. Kody ograniczeń mają bowiem za, za zadanie jakby wskazać, w jakich warunkach ten kierowca jest w stanie prowadzić samochód bezpiecznie, czyli w sposób nie stwarzający zagrożenia na drodze. No dobrze, ale co ciekawego jeszcze jakby w badaniach, bo o tym też miało tutaj być. W dwa tysiące trzynastym roku przeprowadzono przez I T S badania pilotażowe dotyczące oceny możliwości kierowców niepełnosprawnych. Uczestniczyło w tym programie trzydzieści osób w grupie eksperymentalnej, piętnastu kierowców niepełnosprawnych oraz piętnastu kierowców bez stwierdzonej niepełnosprawności właśnie w tej grupie kontrolnej. I badanie przeprowadzono przy użyciu trzech urządzeń diagnostycznych, czyli podstawowe urządzenie stanowił Driver Test Station, czyli D T S. Dla porównania wyników analizy wykonano również jakby przy użyciu takich standardowych metod, które są stosowane w psychologii transportu do badania czasów reakcji na bodźce, czyli miernik czasu reakcji oraz koordynacji wzrokowo-ruchowej, czyli tutaj był wykorzystywany aparat krzyżowy. I o jednakową procedurę opierały się testy właśnie związane z tym badaniem nacisku na, na koło kierownicy i tu zaznaczają się nam różnice pomiędzy osobami niepełnosprawnymi a w pełni sprawnymi. I wielkość siły nacisku jest w przypadku tych pierwszych no, zdecydowanie słabsza i różnica ta jest tutaj istotna statystycznie. Średni czas reakcji badanych osób niepełnosprawnych oraz uzyskiwany czas minimalny i maksymalny nie odbiegają tak od norm określonych dla populacji osób w pełni sprawnych motorycznie. Podobne wyniki uzyskano w przypadku badania koordynacji wzrokowo-ruchowej. Oczywiście to jest bardzo mała próbka badawcza i nie można tak dokonywać uogólnień. W dwa tysiące piętnastym roku również I T S we współpracy właśnie z PiMotem zrobił badania, w których porównano już czterdziestu sześciu kierowców i kandydatów na kierowców z różnym, różną niepełnosprawnością i nabytą, i wrodzoną, w różnym też stopniu tej niepełnosprawności i porównywano ich z piętnastoma pełnosprawnymi kierowcami. I w badaniach uwzględniano i czas reakcji oceniany i za pomocą miernika czasu reakcji, i też wiedeńskiego systemu, i też tego właśnie D T S, koordynację wzrokowo-ruchową, widzenie przestrzenne tutaj za pomocą stereometru, czy też oceniano też widzenie kontrastu za pomocą Functional Vision Analyzer oraz dodatkowo właśnie tą siłę nacisku na elementy sterujące pojazdu, czyli właśnie ten, ten D T S. I to właśnie ten, ten D T S najbardziej jakby różnicował badanych, tak? Bo badani z niepełnosprawnością mieli tutaj istotnie gorsze wyniki zarówno pod względem czasu reakcji, jak i możliwości operowania kierownicą oraz jakby tego nacisku. I zarysowały się też jakby różnice oczywiście pomiędzy różnymi stopniami, czyli na przykład między umiarkowanym a znacznym stopniem niepełnosprawności. No ale znów próbka, próbka jest zbyt mała, by uogólniać, ale generalnie zaleca się takie podejście po prostu bardzo zindywidualizowane. I pokazuje to jednak, że osoby no, z niepełnosprawnością po jakby takim odpowiednim treningu i wyszkoleniu oraz jakby w przypadku jakby takiego właściwego dopasowania i rozmieszczenia urządzeń sterowniczych w pojeździe mogą być kierowcami. Muszą być za to no, na pewno dużo bardziej czujni i mieć jakby taką świadomość tych swoich um, ograniczeń, e, swojego stanu zdrowia.
Warto też może pójść w kierunku tak zwanych testów funkcjonalnych, które pozwolą na dopasowanie rodzaju adaptacji dla kierowcy z niepełnosprawnością. Taki moduł doboru adaptacji dla kierowcy z niepełnosprawnością w opracowaniu Stasiak-Cieślak znajdziecie właśnie w artykule pod tytułem Testy funkcjonalne jako element określania możliwości kierowania pojazdem przez osoby z niepełnosprawnościami. I zastosowanie takich testów funkcjonalnych pozwala na ocenę możliwości funkcjonowania osoby za kierownicą jakby wraz z doborem odpowiedniego pojazdu i jakby oprzyrządowania. I jakby w Polsce pomimo jakby wielu istotnych zmian, jakie dokonują się na tej przestrzeni ostatnich lat, no wciąż jakby myślę sobie, że pozostaje wiele do zrobienia jakby w zakresie jakby nie tylko tej mobilności, ale też jakby ogólnie takiej szeroko rozumianej aktywizacji osób z różnego rodzaju dysfunkcjami. Potrzebne jest takie szerokie, uniwersalne spojrzenie na tą problematykę tej mobilności. I ten nacisk, mam wrażenie, że jest bardziej położony na kompensowanie skutków niepełnosprawności właśnie w zakresie jakby zaspokajania takich bardzo podstawowych potrzeb, natomiast um, zapomina się właśnie o tej aktywizacji. I myślę, że to takie dobre zakończenie tego tematu. To tyle na dziś. Do usłyszenia, do zobaczenia.